Dzień dobry. Coś ty narobił, nie? <laughs> Nic nie narobił. Kiedy przycinać paulownię? Można i teraz, można i z wiosny. No nie, no z wiosny to może nie za bardzo. Ale lepiej teraz przycinać. Aczkolwiek ja chyba też na wiosnę ciąłem, tylko że wczesną wiosną i nic im się nie działo. Zobaczcie. No zaczynało zawiązywać sobie pąki kwiatowe. No niestety, ta paulownia tu nie może rozrosnąć się jak wściekła, ponieważ jest palma. Jest palma, to jest trochę też nieprzemyślane przeze mnie. Sadzenie jej kiedyś. No w sumie wiecie, jak to się zmienia. Kurde, człowiek zmienia te miejsca, kombinuje. Palmę tu posadziłem, ładnie podrosła już w tym roku. No a to strasznie zagłuszało. I teraz po prostu co rok będę robił taką niedużą kulkę. Zresztą była już ścinana na taki dziwny styl, a potem tak się mocno rozrastała i tak, zobaczcie, ile krzaczorów. No tak samo jak ta, zobaczcie. Też będę musiał przychlastać. O. To się mega szybko rozrasta. Takie przyrosty roczne to są... O, tu było cięte, nie? W tym miejscu. I to reszta to są przyrosty roczne. Po 3,5 metra co najmniej, nie? Albo tutaj pojedyncze. W ogóle to liście lecą już tutaj. Tragedia się dzieje, ale już jest październik, słuchajcie. To i tak, że banany jeszcze stoją. No, juka roztrata. Ja tu wiecie co, tak myślałem, że poogarniam to wszystko teraz, nie? Ale nie. I też nie ogarniajcie, jak macie gdzieś palmę czy coś. Każdy krzak to jest osłona przed wiatrem zimą. Czy tam miskant olbrzymi. Też w tym miejscu. Powiedzmy, pozwiązuję go trochę, bo się potem sypie, ale nie wytnę. Żeby też tak nie wiało przez zimę tutaj w roztratę i w palmę. Oczywiście będą filmy, jak będzie okrywana palma, dogrzewana na pewno, jak będzie spadać poniżej tych minus 8, 10, a nawet pewnie wcześniej już przygotuję. Ale o zimowaniu też znajdziecie spokojnie. To jest paulownia oxytree, pewnie dałem już w tytule.
No i radzi sobie. I to znakomicie, tylko widzicie, o, z 1,20 m różnicy z palmą. No wolę o palmę tutaj zadbać, bo tych paulowni trochę mam, że tak powiem. No nic, muszę to dziś ogarnąć na jakieś jedno miejsce. Ło, co to lata? Jeździ coś grubo. Tu wam też pokażę, o palemkę, mówię paulownię. Zajmuję się z nimi ze 13-14 lat jak nic. To już są lochy, to już jest <laughs> taka locha. Tylko wiecie, to też wielokrotnie przesadzane, cięte, kombinowane. Widzicie, było ścięte i poszła. Jak wściekła, jakby tak zostawił samopas, to by ho, ho, ho. Olbrzymy były. Tak samo tutaj, widzicie? Cięte, cyk. W tym roku. I to jest przyrost jednoroczny, na liście puszczałem. Co najmniej 4 metry kij. Tak samo tutaj. Cyk, leci, ale tu mi się złamało w sezonie. 3 puściło. No grzyb, takie sprawy jesienne, to już się nie ma co tym przejmować. Tak samo tutaj, taki samopas zostawiłem. To się porozgałęziało tak okrutnie. No na różne sposoby można. O, daktylowiec na dworze jeszcze. Na różne sposoby można prowadzić paulownię. Dobra, ciekawe jak zmontuję znowu filmik, bo czasem mam dziwne pomysły. No ale różnorodność musi być w filmach. <laughs> Dobra, na razie. Trzymajcie się.